W tej drodze naszych pasyjnych rozważań chcemy wpatrywać się w Jezusa Chrystusa, którego Pan Bóg posłał na świat, żeby był naszym światłem, żeby nasze życie oświecał i żeby prowadził nas do dobrego, ale też żeby oświecał te trudne momenty naszego życia, te nasze cierpienia. Ostatecznie, tak jak wspominałem w zeszłym tygodniu, chyba to jest takie ostateczne wytłumaczenie, czy ostateczna odpowiedź Pana Boga na każde ludzkie cierpienie, na każdy ludzki trud, że przyszedł, żeby to wziąć w swoje ręce. To właśnie Chrystus każdy ludzki trud i każdy ludzki grzech wziął w swoje ręce. Dlatego Wielki Post jest taką właśnie drogą do światła i w czasie tych pasyjnych rozważań chcemy zbliżać się do tego światła, ponieważ jesteśmy w przygotowaniu do świąt Wielkiej Nocy, kiedy po raz kolejny usłyszymy w Kościele te słowa, a noc jak dzień zajaśnieje. I to są słowa z Pisma Świętego, to jest obietnica, którą Pan Bóg składa każdemu z nas, że noc jak dzień zajaśnieje i to jest osobista obietnica w twoim sercu. Każdy mrok jak dzień zajaśnieje. W tym tekście orędzia paschalnego ten temat światła przewija się przez, przez cały ten tekst. Jest tam takie piękne zdanie, że to jest właśnie ta noc, która światłem ognistego słupa rozproszyła ciemności grzechu. A teraz ta sama noc uwalnia wszystkich wierzących w Chrystusa od, uwalnia wszystkich wierzących w Chrystusa na całej ziemi od zepsucia pogańskiego życia i od mroku grzechów. Do łaski przywraca i gromadzi w społeczności świętych. Tutaj właśnie autor tego tekstu odwołuje nas do tego wydarzenia, jakim było wyjście Izraelitów z Egiptu, że chociaż wychodzili w ciemność, szli w ciemności nieraz, to, to Pan Bóg był wśród nich obecny jako słup ognia, w słupie ognia, rozpraszając przed nimi te ciemności, chociaż szli w nieznane i chociaż wiele pewnie było lęku w ich sercach, co też znajdowało wyraz w ich zachowaniu czy odpowiedziach, to Pan Bóg pozostał z nimi jako ten, który ich prowadzi w tym znaku światła. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy poszli krok dalej i wysłuchali kolejnego fragmentu Ewangelii, kolejnego fragmentu Męki Pańskiej. Piłat ponownie wyszedł na zewnątrz i przemówił do nich: Oto ja wyprowadzam go do was na zewnątrz, abyście poznali, że ja nie znajduję w nim żadnej winy.
Jezus więc wyszedł na zewnątrz w koronie cierniowej i płaszczu purpurowym. Piłat rzekł do nich: oto człowiek. Gdy go ujrzeli arcykapłani, słudzy zawołali: ukrzyżuj, ukrzyżuj. Rzekł do nich Piłat: weźcie go i sami ukrzyżujcie. Ja bowiem nie znajduję w nim żadnej winy. I kilka chwil później Piłat wyprowadził Jezusa i rzekł do Żydów: oto król wasz. A oni krzyczeli: precz, precz, ukrzyżuj go. Piłat rzekł do nich: czyż króla waszego mam ukrzyżować? Odpowiedzieli arcykapłani: poza Cezarem nie mamy króla. Wtedy więc go wydał im, aby go ukrzyżowano. Zobaczmy znowu, jaki jest piękny, ale też trudny realizm Ewangelii. Jak Ewangelia opowiada o, o prawdziwych przeżyciach prawdziwych ludzi. W tym tekście Męki Pańskiej kilkakrotnie powtarza się to sformułowanie, że Piłat nie znalazł w nim żadnej winy, a jednak wydarzenia i ten nacisk arcykapłanów i tłumu sprawiły, że podjął decyzję zupełnie sprzeczną z tym, co podpowiadał mu jego rozum. Chcę dzisiaj powiedzieć o doświadczeniu niesprawiedliwości Chrystusa, bo myślę, że my wszyscy nieraz doznajemy, czy właśnie takie mamy poczucie niesprawiedliwego potraktowania. A ta niesprawiedliwość, jak pisał jeden z autorów, wylała się na samego Chrystusa. To sprawiedliwość Boża przyszła na świat, żeby przyjąć, zgodzić się na to i wygasić to we własnych ramionach. Widzimy, że Chrystus nie cofnął się przed tym. Ewangelista Jan, jak się zagłębiamy w ten tekst, on wielokrotnie to pokazuje, że, że to Jezus tam był tym, który się zgadzał, który przyjął te wydarzenia, który przyjął mękę, przyjął niesprawiedliwość i przyjął śmierć. Widzimy w tym tekście, jaki jest mechanizm tej niesprawiedliwości wobec Chrystusa. Że chociaż Piłat swoim rozumem wie coś, jaka jest sytuacja i nie znajduje winy, to jednak w pewnym momencie zostaje tak przytłoczony opinią innych, zostaje tak przy, przytłoczony tym potencjalnym oskarżeniem o nielojalność wobec cesarza, zostaje nagle przytłoczony lękiem, zostaje nagle przytłoczony egoizmem, że, że skazuje Chrystusa, chociaż wie rozumowo, że nie ma w nim żadnej winy.
Myślę, że to nieraz jest nasze uczucie. Kiedy doznajemy tej niesprawiedliwości, to my to bardzo szybko wychwytujemy, ponieważ człowiek ma tak naturalnie w swoim sercu gdzieś zakorzenioną, stworzoną takie pragnienie sprawiedliwości. Natomiast to doświadczenie niesprawiedliwości bardzo często powoduje w nas bardzo gwałtowne emocje, bardzo taką gwałtowną, i to akurat już z grzechu wynika, chęć właśnie odwetu. Nie? To ty mi czynisz tak, ja tobie uczynię tak. To jest taki trudny stan, bo z jednej strony zdajemy sobie sprawę, że, że potrzeba sprawiedliwości w życiu i to też Pan Bóg przyszedł jako sprawiedliwy, natomiast z drugiej strony no, uświadamiamy sobie to, w jaki sposób Jezus przyjął niesprawiedliwość i co On z nią uczynił. I myślę, że kiedy patrzymy na Chrystusa i, i zbliżamy się do Niego, to właśnie jest światło, które nam pozwala przeżyć i taki trud, przeżyć właśnie to doświadczenie niesprawiedliwości. Jezus w Ewangelii wiele razy odnosił się do tego, czym jest sprawiedliwość. Natomiast wcale nie powiedział nam tego, że, że na zło trzeba nie patrzeć. Kiedy jeden z żołnierzy spoliczkował Jezusa, powiedział, jak ty odpowiadasz arcykapłanowi, to Jezus z taką piękną szczerością i pokorą mówi do niego, udowodnij, co było złego. Jeżeli tak, to dlaczego mnie bijesz, jeżeli w tym nie było nic złego? Natomiast z drugiej strony Jezus mówi, że jeżeli ktoś uderzy cię w policzek, nadstaw mu drugi. Jak w takim razie mamy się do tego odnosić? Jakie w takim razie jest światło Chrystusa? Papież Franciszek, komentując ten fragment o tym uderzeniu w policzek, powiedział takie słowa, że Jezus domaga się zdania sprawy z wyrządzonego mu zła. Nadstawienie drugiego policzka nie oznacza znoszenia w milczeniu, ustępowania wobec niesprawiedliwości. Jezus swoim pytaniem ujawnia to, co jest niesprawiedliwe. Jednak czyni to bez gniewu, bez przemocy, co więcej, grzecznie. Nie chce wywoływać dyskusji, lecz rozładować urazę. To ważne. Stłumić zarazem nienawiść i niesprawiedliwość, starając się uratować winnego brata. To nie jest łatwe, lecz Jezus to uczynił i mówi nam, żebyśmy również my tak postępowali. Nastawienie drugiego policzka to przezwyciężenie zła dobrem, które robi wyłom w sercu nieprzyjaciela.
Zobaczmy, że Jezus za każdym razem On nie lekceważył zła, nigdy nie lekceważył zła ani grzechu. Zawsze nazywał je po imieniu, zawsze zwracał na nie uwagę. Nie tylko w tych sytuacjach, ale i kiedy wypędzał tych przekupniów ze świątyni, bardzo mocno mówił o grzechu i go podkreślał. Pokazywał, że zło zostaje złem, ale może zostać przezwyciężone przez coś większego, przez większą rzeczywistość, którą nie jest prawo, które by podpowiadało, że, że on to uczynił, ja powinienem mu odpłacić, ale przez miłość, która jest Bożą łaską, że to właśnie grzech, każdy grzech i każda niesprawiedliwość może wraz z Jezusem i na Jego wzór zostać przezwyciężona przez miłość. Natomiast jeżeli spojrzymy jeszcze trochę głębiej, to yy, i zobaczymy na ogół każdego człowieka, życie każdego człowieka w obliczu Pana Boga i, i nas, którzy może nieraz myślimy o sobie jako o tych sprawiedliwych, to jednak to warto podkreślić, że tak naprawdę my wszyscy znajdujemy się w stanie niesprawiedliwości. Że każdy człowiek przez swój grzech oddalił się od Pana Boga. Każdy z nas może o sobie powiedzieć, jestem niesprawiedliwy, a przez to niegodny tego, aby od Pana Boga przyjmować dary. Natomiast Jezus mówi wobec wszystkich swoich oprawców: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I to dlatego, że człowiek właśnie przez Chrystusa dostąpił usprawiedliwienia, to my przez łaskę Chrystusa jesteśmy sprawiedliwi. I to nie było żadne fałszywe przebaczenie, ale, ale czysta i, i prawdziwa i ostateczna dobroć. Rezygnacja właśnie z tego, że Jezus nie dochodził swoich praw, nie pragnął zła dla drugiego, ale pragnął dobra dla niego. To właśnie mogło poprowadzić do tego, aby on swoją winę zrozumiał, czy został zaproszony na tą drogę nawrócenia, przemiany, przemiany życia. Chociaż nieraz słusznie i Jezusowi na pewno, ale i nam nieraz słusznie należałoby się dochodzenie swoich praw, to Jezus nam pokazuje, że bardzo łatwo nasza reakcja może być za bardzo emocjonalna, zbyt bardzo ego, za bardzo egoistyczna, może być za bardzo pokierowana tym grzechem, chęcią odwetu, a Jezus pokazuje, że, że razem z Nim możemy to przyjąć. I co więcej, przez Chrystusa poprowadziło to do zbawienia i my także, kiedy przeżywamy takie wydarzenia i takie sytuacje złączeni z Chrystusem, możemy wierzyć w to, że my razem z Nim do tego zbawienia się przybliżamy.
Tak jak ostatnio chciałbym na koniec zaprosić do takiego krótkiego rozważania psalmu, do takiej krótkiej modlitwy. Te słowa, żeby właśnie zostawały w naszych sercach. Jak ktoś chce może uklęknąć i patrząc na Chrystusa, oddać Mu te różne sytuacje. W psalmie dwudziestym siódmym takich kilka wersetów chciałbym jeszcze tutaj, żeby wybrzmiały. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogóż mam się lękać? Pan obroną mojego życia, przed kim mam się trwożyć? Usłysz, Panie mój, głos mój, wołam, zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mnie. O Tobie mówi moje serce, szukaj Jego oblicza. Szukam, o Panie, Twojego oblicza. Choćby mnie opuścili ojciec mój i matka, to jednak Pan mnie przygarnie. Naucz mnie, Panie, Twojej drogi, prowadź mnie ścieżką prostą, ze względu na mych wrogów. Nie wydawaj mnie na łaskę moich nieprzyjaciół, bo przeciw mnie powstali kłamliwi świadkowie i ci, którzy dyszą gwałtem. Wierzę, że będę oglądał dobra Pańskie w ziemi żyjących. Ufaj Panu, bądź mężny, niech się Twe serce umocni. Ufaj Panu.